Osoby z niepełnosprawnościami i ich opiekunowie protestowali tydzień temu przed Sejmem. Szybko, jeżeli chodzi o zmianę władzy, już po kilku miesiącach z pierwszym protestem pan musi sobie radzić. No, domagały się te osoby spełnienia złożonej im obietnicy, czyli zrównania renty socjalnej z minimalną płacą. Będzie to zrównanie czy nie?
To jest projekt obywatelski, druk 30, projekt obywatelski. To jest ten obszar, który powinien być doceniony. Każda aktywność obywatelska powinna być doceniona i my się bardzo cieszymy, że ten projekt jest już w Sejmie, jest w komisjach. Powstały też wokół tego projektu pewne wątpliwości, które podnoszone są przez wiele stron Rzecznik Praw Obywatelskich, Biuro Analiz Sejmowych. Mówimy tutaj o chociażby rozdzieleniu, czy różnicowaniu może bardziej osób z niepełnosprawnościami, których niepełnosprawność powstała przed 18 rokiem życia lub 25, jeśli te osoby się uczyły, a tuż po tym już wieku.
A jak wiemy, orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego sprzed dekady już w zasadzie
No, wskazuje też, że te wątpliwości, także te wątpliwości mogą być prawdziwe, więc no, w toku prac komisji, bo przecież komisja już się zebrała, 12 kwietnia będzie się zbierać po raz kolejny.
wskazało, że nie można różnicować.
Te wszystkie wątpliwości są wyjaśniane jako pełnomocnik, tak.
Ale panie ministrze, ale to ustalmy jedną rzecz, bo tam jest w projekcie jest renta socjalna. Około 300 tysięcy osób pobiera rentę socjalną. Jest propozycja podniesienia jej do wysokości płacy minimalnej. To koszt około 9 miliardów złotych. Jeżeli chodzi o to różnicowanie, rozumiem, że renta z tytułu niezdolności do pracy i pół miliona osób, które ją otrzymują, powinny też te osoby dostać świadczenie, żeby nie było wątpliwości związanych właśnie z tym różnicowaniem. Tak? To tego dotyczy głównie dzisiaj problem?
Tak, to jest jedna z tych wątpliwości, które teraz staramy się znaleźć na to rozwiązanie i przedstawiliśmy wszelkie potrzebne analizy i rozwiązania do pana premiera, do ministra finansów również ma wszystkie potrzebne wyliczenia. Teraz czekamy na decyzję właśnie pana premiera, co z tym robimy i w którą stronę ostatecznie idziemy. 12 kwietnia jest najbliższa komisja sejmowa, więc będziemy w stanie pewnie już wszystko wiedzieć.
No ale to do tego czasu, rozumiem, premier musi się określić przede wszystkim, tak?
No tak, mamy głowę naszego państwa, jeśli chodzi o rządzenie i więc tutaj czekamy.
No głowa państwa to jednak gdzie indziej jakieś...
Mówię o rządzenie takie sejmowe, ustawowe.
Nie no, to prawda, ale tylko że mam komunikat też Kancelarii Prezesa Rady Ministrów ze stycznia i tam dokładnie są takie słowa. Renta socjalna dla osób, które są całkowicie niezdolne do wykonywania pracy z powodu niesprawności, zostanie podwyższona do wysokości płacy minimalnej. To w styczniu rząd pisze, a w kwietniu się zastanawia?
To jest ten obszar, który bo w styczniu ta ustawa weszła do Sejmu.
Mhm. I jeszcze tylko powiem, co w tym komunikacie jest.
Więc od tego
Premier Donald Tusk podkreślił z mównicy sejmowej, bo oczywiście tak było, że rząd będzie ciężko pracować nad tym, aby przepisy weszły w życie jak najszybciej. No to w końcu jak jest, panie ministrze?
i moim zdaniem wsparcie wysyłane, dedykowane osobom z niepełnosprawnościami musi się zwiększyć.
Mhm. Ale to premier w styczniu mówi co innego, a w kwietniu się zastanawia nad tym, co mówił w styczniu?
I wydaje mi się, być może pewne nieścisłości, pewne wątpliwości, które pojawiły się chwilkę później, wymagają jeszcze pewnego wyjaśnienia ze strony pana premiera czy pana ministra finansów. I wydaje mi się, że to jest ku temu. Ja bym też chciał zwrócić uwagę, że to jest projekt, który ma naprawdę pomóc wielu osobom, ale właśnie, żeby pomógł tym osobom bez różnicowania na innych, żeby też inna grupa, która też jest często w bardzo podobnej sytuacji, jeśli mówimy o stan zdrowotny, żeby to było naprawdę mądre i poukładane.
Jasne, za chwilę nie wyszła. Czy czasami w gorszej nawet, jak najbardziej może być.
Wydaje mi się, że dlatego pan premier zwleka, chce to, co będzie przyjęte przez Sejm i potem podpisane przez pana prezydenta, było najlepszą wersją, najlepszym wariantem.
No tak, tylko że państwo jako wtedy opozycja, dzisiaj koalicja, zapewniali, że ten projekt będzie zrealizowany. Mówiliście, że powinien być zrealizowany. To wydawałoby się, że wtedy też chociażby pan minister widział te różnice przecież. To dlaczego mówiliście, że to zrobicie?
Zostały pewne jednak zmiany systemowe wprowadzone. Mamy świadczenie wspierające, które też jest skorelowane z rentą socjalną, więc wtedy tego nie było. W momencie, kiedy obywatele zbierali podpisy pod tą konkretną ustawą, troszeczkę inaczej to wszystko wyglądało.
Okej. To jakie są warianty na stole, panie ministrze?
I
Jeżeli nie zrównanie tych dwóch świadczeń, renty socjalnej i renty z tytułu niezdolności do pracy z płacą minimalną, czyli nie podwyższenie o mniej więcej 2400 zł tych świadczeń, to co? To jakie podniesienie ich?
jako ministerstwo przygotowaliśmy wszelkie analizy i wszelkie rozwiązania możliwe do wprowadzenia.
Do jakiego poziomu ewentualnie?
Teraz czekamy na decyzję polityczną. Nie chciałbym też wychodzić przed szereg, więc no, zostało naprawdę kilka dni, kilkanaście dni do najbliższej komisji. Do tego czasu pewnie te decyzje już zapadły.
Bo premier też mówił już po objęciu władzy. Tylko dlatego warto iść po władzę, aby ci ludzie, opiekunowie i rodzice osób niepełnosprawnych dożyli tego momentu, że widzą, że władza jest po to, by o nich zadbać. No w końcu...
Bardzo się podpisuję pod tymi słowami, tylko dróg dojścia do tego rezultatu może być również kilka i wydaje mi się, że właśnie tą najlepszą drogę obecnie pan premier próbuje znaleźć.
Panie ministrze, to chciałem jeszcze o inną rzecz zapytać. W umowie koalicyjnej Teraz dwa punkty są dotyczące osób z niepełnosprawnościami. Jeden wygląda dokładnie tak. Świadczenia społeczne muszą być uzupełnione, zwłaszcza w obszarze systemowego wsparcia rodzin osób z niepełnosprawnościami, opiekunów osób niesamodzielnych i seniorów. Jakby pan minister nam to na jakiś praktyczny język przetłumaczył. Muszą być uzupełnione te świadczenia, ale o co? Kolejne świadczenia muszą być podwyższone, jak to rozumieć? To ten zapis z umowy koalicyjnej. Zapisaliście to po to, żeby co zmienić?
Tu mówimy o osoby z niepełnosprawnościami powinny być traktowane przede wszystkim podmiotowo. I tą podmiotowość możemy poprawić, uzyskać.
Oj, to takie bardzo ogólne, panie ministrze.
Tak, ale to mówimy tutaj o świadczeniach pieniężnych, chociażby podniesienie renty socjalnej tutaj rzeczonym, albo być może w jakiejś innej formie podniesienie świadczeń pieniężnych, to jest poprawa bytowa tych osób i to jest bardzo oczekiwane, bo inflacja bardzo dała się we znaki nam wszystkim.
Prawda? Mhm. Okej. To prawda, że świadczenia zjadła w dużej mierze, tak?
Osoby z niepełnosprawnościami, osoby z niepełnosprawnościami to są często te osoby, gdzie ten współczynnik zatrudnienia jest niski. Te świadczenia są naprawdę niewysokie, więc tutaj to jest na pewno jeden z tych elementów, ale to
Tylko, panie ministrze, ale mam wrażenie, że te słowa tak naprawdę nie znaczą nic. One są tak ogólne.
na co ja bym chciał zwrócić szczególną uwagę podczas swojego pełnienia tutaj tych obowiązków pełnomocnika, to jest poprawa usług. Wprowadzenie usług, które będą ustawowo przysługiwały osobom z niepełnosprawnościami. Ustawa o asystencji osobistej to także jest wpisane w naszą umowę koalicyjną. To jest...
To prezydencka ustawa, znaczy ustawa o asystencji jest w umowie koalicyjnej, a jest, uprościmy towarzystwo, uchwalimy ustawę o asystencji dla osób niesamodzielnych.
Mamy ustawę o asystencji.
Faktycznie to jest ten kolejny punkt.
Dokładnie, dokładnie tak.
To kiedy, panie ministrze, ustawa o asystencji i w jakim kształcie? Bo jest propozycja prezydenta na stole, a nawet w sejmowej komisji bardziej konkretnie. I co wydarzy się, jeżeli chodzi o ten projekt? To on zostanie przyjęty, czy państwo przedstawią inną ustawę? Jakie są plany, jeżeli chodzi o asystencję, panie ministrze?
Czytając tą ustawę w takiej formie, jaka jest dzisiaj, niestety dostrzegamy wiele, wiele niedoróbek. Jest, wydaje mi się, ta ustawa dalece niesatysfakcjonująca.
Mhm.
Wiele poprawek, bo to przecież też pan prezydent pracował nad tą ustawą 3 lata i w ostatnich miesiącach odbywały się konsultacje. I podczas toku prac tych konsultacji było wiele poprawek zgłaszanych. Niestety te poprawki w większości nie zostały uwzględnione, więc tutaj z tego tytułu ta ustawa w takiej formie raczej nie będzie mogła być przyjęta. Pytanie jest, czy to, co my będziemy chcieli zaproponować, jesteśmy w stanie nanieść na ten projekt prezydencki, czy jednak będziemy tworzyć nowy projekt.
Mhm. Czy to nowy projekt będzie, tak?
Wydaje mi się, że raczej będziemy tworzyć nowy projekt, w zasadzie już go tworzymy. Ja bym bardzo chciał i to jest też coś, o czym też musimy pamiętać.
Czyli prezydencki projekt do kosza, będzie nowy rządowy projekt.
Nie mówię kategorycznie, ale raczej bym się skłaniał ku temu, żeby Żeby te wszystkie wątpliwości i problemy, które niestety istnieją w projekcie prezydenckim, żeby ich nie było, że chyba łatwiej będzie stworzyć coś nowego. Ja bym bardzo chciał i wydaje mi się, że to jest nasz cel, aby 1 stycznia roku 2025 w Polsce były dwa systemy asystencji. Ta ustawowa, dedykowana osobom, które potrzebują największego wsparcia i wiele godzin każdego dnia, i ta projektowa, która jest już w Polsce przez te ostatnie lata, że tak powiem, dobrze przećwiczona, oczywiście w formie ulepszonej, żeby nie było tych luk, które są dzisiaj, ale żeby ten system mógł się uzupełniać.
1 stycznia 2025. To oby tak było, panie ministrze, tylko czasu tak za wiele nie zostało. Sam pan powiedział przed chwilą, że prezydent 3 lata nad tym projektem pracował, więc jeżeli państwo dopiero zaczną pracować nad kolejnym projektem, a biorąc pod uwagę, jak Sejm szybko pracuje w ostatnim czasie, to
Nie, tutaj chciałbym uspokoić. Tutaj chciałbym bardzo uspokoić.
tak króciutko i zakończymy radiową część rozmowy.
Tak, bardzo chciałbym uspokoić, ale tutaj strona społeczna, ale także rządowa przez ostatnie lata już miała kilka różnych prób, więc mamy z czego bazować.
Okej, więc jest z czego już to tworzyć. Łukasz Krasoń, minister do spraw, pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych, Polska 2050. Bardzo panie ministrze dziękuję za pierwszą część radiową rozmowy naszym słuchaczom. Radosnych, dobrych świąt życzymy słuchaczom Radia Plus. Zapraszamy tych, którzy mogą na internetową dogrywkę Sedna Sprawy.